Ja to nagrałem.
No tutaj, nie?
Dawaj z boku. Z boku musisz stać. Z boku musisz stać.
Ale on tutaj będzie z banią. Cofaj się, ej, ej, lele. Cofaj, dobra, no.
Kręcisz dobra, uwaga, czekaj, trzy, cztery.
Dawaj. Ry. Ciśniesz.
Właśnie skakuję w do tego. O!
Puszat, powiedz coś.
Zimno mi w mordę, ale tak to okej.
O lol. Dawaj.
Puszat, puszat.
Puszat, jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś.
Jeszcze coś.
Zajebisty śnieg, prosto z Irlandii.
Dawaj szybko, on ma jakiś...
No czekaj, czekaj, stóp, jeszcze nie, no bo, no bo mi się coś zrobiło się to źle.
Ej, a temu co? Ej, ty się przebiłeś ją.
Ej, no to co robimy?
Ej, ej, podpisz, ej, nakręcie, jak Puszat podpisuje się szczynami.
Ej, raz, raz, no, no bo ja nie nagrałem tutaj. Co?
Dobra, Borek, ty już nie...
Co?
Albo dobra, możesz
Ale no
Jeny,
Ale będzie
bo ja nie
to się
puszczę.
widziałem.
wytnie.
Ej, ja to nie spalałem.
Ej, albo we dwóch skoczcie tak.
Nie, nie, czekajcie.
No bez beki.
Ej, stójcie się, bo ja nie będę widział tego.
Okej, sorry, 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 sorry.
A co ma mój telefon?
Dawaj.
Uwaga, jak zrobię tak, to to biegniesz.
Chyba M P trzy.
Am Artur.
Początek. Ja mam twoje Jak zrobię tak, to
Nie, ja mam telefon.
Cofnij.
biegniesz, dobra? Dobra. Trochę mam mokry kapci, wiesz.
<laughs> No dajesz. Spoko, Puszat.
Ej, dobra, chodźcie na flagę.
Pokaż mi, pokaż. Dziadek Mróz. Dziadek Puszat.
Teraz to! Szybko teraz to!
W to, w to, dawaj, dawaj, dawaj.
Puszat, a weź tak spróbuj.
Ej, nie, dawajcie teraz tam, wszedł.
Puszat, zobacz. Puszat. Puszat.
Weź mnie oklep z mordy.
Oklep mordę.
Łanie tak
Puszat, weź zrób tak, zobacz.
O...
Odejdź, Wojtek, Rafał, odejdź.
Eee, stop.